Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Ravaging the rivers, scorching the shores, fires in the night, the torches of war. Wake the wolf, wake the white wolf. Wake the wolf, wake the white wolf. Yeah, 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 yeah.
Hej, witajcie, z tej strony Kalasar, a to jest kolejny odcinek Wiedźmina 3 Dziki Gon. No i w tym odcinku powracamy sobie tutaj do fabuły. Musimy odszukać Panie Lasu. Gdzieś tutaj wskaźnik nam pokazuje. Jeszcze się w ogóle nie zapuszczałem w te tereny, więc nie wiem, co tutaj można znaleźć, ale widać takie bardziej ponure klimaty tutaj się zaczynają robić. Zobaczmy. O, coś my tutaj mamy. A, słodka ścieżka z ponczusiów. <laughs> Tak. Ponczuś słodziutki, a w środku gwizdeczki. <laughs> Dobra, musimy iść dalej, podążać tą ścieżką. Ja to muszę badać, czy po prostu... Nie, nawet się nie da tego zbadać. Dobra, to w takim razie lecimy tam, jak nam to pokazuje. Mam nadzieję, że nic tutaj... Znaczy w sumie to ciężkie, to raczej nie będzie zadanie na 6. level, więc <laughs> żadnych tutaj trudności raczej nie napotkamy. No i właśnie co do tego rozwoju mojego postaci, to przynajmniej jedno te drzewko z mutagenem będę chciał przeznaczyć na znaki. Na pewno ten jeden akcji będzie, żeby móc w dialogach używać. A resztę to nie wiem, Wigni bądź Quena jeszcze zobaczę, co tam będę chciał przypakowywać. No i dobra, gdzieś tutaj nas to zaprowadziło. O, jakaś gascenka, co my tutaj mamy. Opuszczona.
Wlazł pies do kuchni i porwał mięsa ćwierć.
Jak kucharz to łobaczył, zarąbał go na śmierć.
Spuścił z niego krew, skórę zdarł z głuptaska.
Śmieje się i mówi, smaczna ta kiełbaska.
Kucharz to morderca i ohydny głupiec.
Teraz my go podpalimy po to, żeby upiec.
Raz, dwa, trzy, po krzesiwo biegniesz ty!
Bardzo ciekawa wyliczanka.
Ktoś ty, idź stąd.
No, ciekawa wyliczanka. Już chciałem mówić, że tutaj jest jakaś opuszczona wioska, ale no, te dzieci co tutaj wszystkie podążają tą słodką ścieżką, co słyszeliśmy już wcześniej, no to jednak nie giną tutaj. Dobra, pogadajmy w takim razie z nimi.
Co robicie same na bagnach?
Nie samej, no z babcią.
Pytam, skąd się tu wzięłyście?
My są sieroty.
Wszyscy?
Wojna jest to i są sieroty. Co się tak dziwujecie?
Szukam wiedźm z krzywuchowych moczarów.
Ty sam żeś jest jak wiedźma.
Wiedźmy z moczarów?
Nam nie wolno chodzić po moczarach, babcia zabrania.
Jak zniknął mój brat Ziemek, to babcia powiedziała, że to dlatego, że poszedł do lasu i zabłądził. Babcia potem strasznie płakała.
Może jeszcze wróci.
Na bagnach zgubiła się młoda kobieta. Miała szare włosy i bliznę na twarzy. Widzieliście kogoś takiego?
Tu nie ma żadnych dziewuch.
A ja to co jestem?
Co z ciebie za dziewucha? Dziewuchy mają cycki.
<laughs> Ale riposta.
Właśnie. Kiedyś jak przez wieś wojsko szło, to wioskowy dziad krzyczał: chowaj ta dziewki po lasach! Niech żołdaków cyckami nie rażą, bo biada im. Tak mówił.
No, dzieciaki wygadane. A zobaczmy. Oni raczej nic nie wiedzą o Ciri, więc zapytajmy, kto tu jeszcze mieszka. Mu wspomnieli coś o jakiejś starej babci, no to stara kobieta. Zobaczymy.
A jest tu jeszcze ktoś prócz was?
Znaczy się kto?
Ktoś, kto mógł widzieć tę dziewczynę.
Jak sześciookie drzewo?
Drzewo w tym roku śpi. Może Janek.
A co to za rozmowy? Co za pogaduszki, ja się pytam? Tu nie wolno być nikomu, tylko dzieci. Moje dzieci tu mogą być. A tyś co za jeden, z bronią jak bandyta?
Kto to jest Janek?
Janek, Janek połknął dzbanek, potem pierdział cały ranek.
I jak ty się wyrażasz? Zmyślają i zmyślają, nic tylko zmyślają.
No ja tą babcię chyba kojarzę, coś tam przed jeszcze premierą była chwila rozgrywki tam prezentowana i to pewnie będzie coś z tego zadania, tak mi się wydaje. Ale tego momentu jeszcze nie kojarzę, więc zobaczmy.
Jesteś wiedźmą z bagien? Ponoć na krzywuchowych moczarach.
Ja wiedźmą? Nie, nie mam miotły ani sowy i ani jednej brodawki na nosie. Mam piękny nos. Przyjrzyj się, widzisz?
Babunia ma ładny nachalek.
Moje ty kochanie. Dzieci są takie słodkie.
Te dzieci są pod twoją opieką?
To są moje wnuczki.
Babcia jest dla nas bardzo dobra. Na wieczorze będzie zupa ze skwarkami.
Czasem dzieci giną w lesie. Tęsknię za nimi. Nie widziałeś ich w lesie? Nikt nie widział.
Rozmawiałem z dzieciakami o dziewczynie, której szukam.
Ja byłam bardzo ładną dziewczyną. Nosiłam taki długi warkocz, co mi go mamusia pletli i sukienki miałam w kwiaty.
Może ją widziałaś, młoda, ma szare włosy.
To twoja narzeczona.
Raczej córka.
Córka. Moja śliczna, dobra córeczka i ta jej siostra. Gdzie one teraz są? A może krzywda jakaś im się dzieje?
Pomóż mi, proszę. Młoda, szarowłosa dziewczyna. Chcę tylko wiedzieć, czy ją spotkałaś.
Dzieci, na co patrzycie? Idźcie myć ręce, będziemy łapać świerszcze.
Widzę, że niczego się od ciebie nie dowiem.
Tak, bo ja nic nie wiem.
Janek na pewno wie. Pytam go o coś, a ten mówi. Poczekaj, podrapię się po życiu i wymyślę.
Co to za brzydkie słowo? Marsz do chaty. Za karę będziesz stał w kącie, a ja cię przypilnuję. A ty stąd odejdź, odejdź!
<laughs> Będziemy musieli chyba pogadać z tym Jankiem, ale ta babcia widać coś tutaj kręci. Zobaczmy, porozmawiaj z chłopakiem, dobra. No niby poszli tutaj, babcia go pilnuje, no ale może się czegoś jednak dowiemy, zobaczmy.
Tu nie wolno wchodzić. Nie wolno tu przychodzić.
Chciałem tylko porozmawiać z tym chłopcem.
Nie wolno. Nie wolno!
Nie będę z tobą rozmawiał, bo babcia cię nie lubi. A Janek jest zmyślony i obcy porywają dzieci.
Kurde, akcji nie można znaleźć. I czemu nagle Janek jest zmyślony?
Powiedz mi tylko, gdzie znajdę Janka.
Janek jest zmyślony.
Odejdź! Odejdź!
<laughs> Znajdź sposób, może coś to właśnie dzieciaki będą wiedzieli. Kurde, bo niewątpliwie coś dziwnego tutaj się dzieje.
Dlaczego nie chcecie rozmawiać o Janku? Jak jeden chłopiec wie, to reszta pewnie też.
Tylko on się zadaje z Jankiem. Grzybów szukają i ślimaków, ale babcia mówi, że Janek jest zmyślony.
Widzieliście kiedyś Janka na własne oczy?
No pewnie, wygląda podobnie jak on. O.
Więc dlaczego mówicie, że jest zmyślony?
Babcia tak powiedziała, a babcia dużo wie.
Ajajaj.
No pewnie.
Babcia...
Niepotrzebnie, <laughs> pomyliły mi się przyciski.
Czy wasza babcia kiedykolwiek was skrzywdziła?
Nigdy.
Jak coś zrobimy źle, to płacze.
I boi się, bo mówi, że nas obcy mogą zabrać i przepadniemy.
Ten chłopiec, co zadaje się z Jankiem, musi być odważny.
Głupi nieodważny.
Raz gołą dupą na mrowisku siadł, ale z Jankiem się zadaje, prawda? Nie słucha babci i chodzi do lasu, a potem musi siedzieć w zamknięciu.
I je ślimaki. Ble.
<laughs> No rzeczywiście ble.
Ta dziewczyna, o której mówiłem, jest w niebezpieczeństwie. Musicie mi pomóc odciągnąć babcię, żebym mógł porozmawiać z przyjacielem Janka.
Dobra, ale coś za coś. Baw się z nami w chowanego. Babcia nie chce, bo mówi, że ją giry bolą.
Ech, kurde.
Może coś innego, bo nie chce mi się tam ich szukać.
Może potrzeba wam czegoś innego.
Ja to bym chciała coś słodkiego.
Ja tak samo.
Albo owoców. Jakbyś nam dał coś dobrego do jedzenia, to ci pomożemy.
Macie tu łakocie.
No akurat miałem coś w ekwipunku.
Ale pychota! W życiu żem czegoś takiego nie jadła.
No to teraz muszą babcię mi odciągnąć. I możemy się czegoś dowiedzieć w końcu.
Babciu, babciu, jagnę trzmiel w życiu użarł! Chodź, babciu!
Nie bój się.
Ja nic nie wiem.
Nie zrobi ci krzywdy.
Gdzie babcia?
Jest zajęta. Dlaczego tak bardzo boisz się mówić?
Wcale, że się nie boję.
Wszyscy się czegoś boicie. Gdyby było inaczej, powiedzielibyście mi o Janku.
Martwi się o Janka. Przestał tu przychodzić. Jak raz poszliśmy grzybów szukać, to widziałem jego jamę, ale babcia mnie okrzyczała. Mówi, co by nie gadać z obcymi, bo potem dzieci znikają. O Janka też się martwi, chociaż w sumie to też mówi, że jest zmyślony.
Gdzie są wasi rodzice?
Nie żyją. Jedni pomarli z głodu, drudzy pozabijani, tak jak moi. Jednego razu o świcie poszłem na jagody do lasu. Wtedy jeszcze były. Jakżem wracał do domu, to żem usłyszał krzyki, a potem śmiechy. Odeszłem i skryłem się w krzakach na skraju lasu. Krzyczała moja mama. To śmiali się żołnierze. Tatko leżeli przy wrotach stodoły. Całkiem bez głowy. A potem mama.
Już, nie trzeba. Wystarczy. Chciałbym tylko porozmawiać z Jankiem. Może wiedzieć więcej niż wy.
Nie zrobisz mu krzywdy, prawda? On tak naprawdę nie jest zmyślony.
Nie, nie zrobię mu krzywdy.
Janek tu kiedyś przyłaził, bo babcia lubiła słuchać, jak śpiewa. Jak zbierali grzyby, powiedział, że na bagnach widział dziewuchę ze szarymi włosami.
Gdzie go znajdę?
Jest taka polanka na skraju bagien i tam rośnie takie dziwne drzewo. Jak się rozejrzysz, to go znajdziesz.
Dziękuję ci.
Okej, czyli musimy no teraz udać się do Janka, już wiemy, gdzie on tam się znajduje.
Co się dzieje? Kto powiedział życie? To brzydkie słowo, brzydkie.
Babcia tam ich poucza. No już mniejsza z tym, udajmy się szybko do Janka, zobaczymy, co on tam powie nam. I że malutkie dziecko <laughs> tutaj niby w środku lasu mieszka. Baba wodna. Igni. Na... Ajajaj, kurde. To topielce, nie topielce, to Igni jest dosyć skuteczne, ale muszę troszkę jeszcze je podpakować.
Jeśli Janek nie jest zmyślony, na pewno zostawia za sobą ślady.
Dobra, nie będę tu już tak dokładnie przeszukiwać. Tutaj coś było do zbadania.
Ślady małych stóp. Mam nadzieję, że Janek tędy przechodził.
Gdzie to nas prowadzi? Zobaczmy gdzieś tędy, ale tutaj są bagna co chwila, jakaś kałuża, woda i to znika. Ślady, bo pod wodą tutaj śladów nie pokazuje. Niestety. Łącie. Kurde. No, niby kurde jakiegoś dużego damage'a mi nie zadają. Nie są jakieś wytrzymałe, ale kurde są uciążliwe, bo szybkie i w dużych grupkach kurde też ciężko je jest zaatakować, jak zaspamują nas atakami. Geralt tak odskakuje, przez chwilę nie może zaatakować. I przez to nieraz jest takie dosyć uciążliwe, ale <laughs> już mniejsza z tym. Może ja źle walczę z nimi. Dobra, gdzie tutaj to prowadzi? Pełno jakichś krzaków. Dobra, gdzieś mam nadzieję to niedaleko będzie. Gdzieś tutaj to zawija. O, mamy jakąś norę, czyżby to tutaj?
Ślady prowadzą do jamy. Ciekawe, czy jest w środku. Janek?
Wow. A no tak.
Nie bój się.
Właśnie chyba ten moment był prezentowany przed premierą.
Jesteś oblakinią? Jaroszkiem? Aha, uboże. Mało was zostało na świecie. Poszukuję szarowłosej dziewczyny. Widziałeś ją? Opowiedz mi wszystko po kolei. Gdzie ją widziałeś? Co robiła? To dla mnie bardzo ważne. Dlaczego?
Czyżby coś nie mógł mówić?
Dobrze znasz dzieciaki z polany? Nie bój się, nie skrzywdzę nikogo.
Raczej tak się od niego za dużo nie dowiemy, więc wybierzmy już tą główną kwestię.
O co chodzi? Nie możesz mówić? Dlaczego? Straciłeś głos? Mogę ci jakoś pomóc? Chcesz, żebym za tobą poszedł? Cóż, chyba nie mam wyjścia.
<laughs> Dobra, kojarzę mniej więcej, co tutaj będzie trzeba zrobić, bo oglądałem chyba było 10 czy jakoś tak minut przed premierą prezentowany ten moment. To będziemy chyba musieli się gdzieś wydrapać i z jakimś gryfem zawalczyć. Już mniejsza z tym. Dokładnie nie pamiętam, co to tam było.
Uważaj!
Ale dobra, tutaj mamy kolejne utopce. Spalmy je. Wow, tamten gaz <laughs> wybuchł. Okej. Okay. Nagle plamy krwi z Geralta znikły.
Trzymaj się blisko.
No i Jonek, dawaj. Daleko to jeszcze. Schowam miecz. Lepiej. <laughs> Bo jak przez przypadek walnę Janka, coś mu się stanie, no to by było niefajnie. Ale podejrzewam, że takie coś jest zblokowane, ale już mniejsza z tym. Czyżby to gdzieś tutaj było?
Jesteśmy na miejscu? Pozwól mi się rozejrzeć. Na tej półce jest coś, co sprawi, że zaczniesz mówić. W takim razie wejdę tam.
<laughs> Zadowolony Janek. Dobra, gdzieś tutaj mi pokazuje, żeby iść. Jakieś wspinanie. O, niedaleko to jest. Zobaczymy, z czym my tutaj będziemy walczyć dokładnie. Bo coś mu głos zabrało. Ale jak odzyska głos, to już powinniśmy się dowiedzieć więcej. Okej. Nikogo tu nie ma, byłem przekonany, że z czymś tutaj będziemy walczyć. No ale cóż.
Może chodziło mu o tę butelkę.
No cóż, skoro to nie to, no to w sumie lepiej. No raczej jakoś tędy zejdę, żeby się kurde nie zabić. Może się uda. Dobra, snowboardzista Geralt dał radę. <laughs>
Trzymaj.
Mleko! Szyszka! Ślimak! Trusia! Koszyczek! Bździna! Ha! Jak to brzmi! Król Gardik kupił królowej Brugę korale koloru koralowego.
Już się nacieszyłeś?
Moje ulubione słowa! Życie bez napawania się brzmieniem bisiora racicznicy jest jak lizanie ślimaków przez sukno. Dziękuję ci zatem, szlachetny, kimkolwiek jesteś. Bywaj w zdrowiu.
Zaraz, zaraz. Ja ci pomogłem, więc ty też mi pomóż.
Chcesz zamienić ten piękny akt altruizmu w ordynarne kupczenie przysługami?
Jak to się stało, że straciłeś głos?
Jednego razu budzę się i normalnie chcę pośpiewać z drozdami, a tu się okazuje, że nic z tego. Próbowałem, aż o mało nie dostałem wylewu. Potem poszedłem do wsi, bo wieść niesie, że nowa czarownica czyni cuda. Ale ludzie zaczęli krzyczeć dusiołek, dusiołek i poszczuli mnie psami. Czy ja wyglądam jak dusiołek?
Ani trochę.
No właśnie, po mojemu to sprawka wiedźm, no bo kto inny mógł mnie zaczarować? Jeden znajomy kos pomógł mi znaleźć głos, ale i tak nic nie mogłem zrobić.
Czemu nie poprosiłeś znajomej wrony, żeby ci oddała butelkę?
Przecież wrony służą wiedźmom, nikomu nie pomagają.
Zastanawiam się, jak można zamknąć głos w butelce.
No, ja też się zastanawiam, bo to głos nad głosami. Czasem jak ten strumień leśny, a czasem jak grom. No i nie oszukujmy się, gadam tyle, że z beczki by się przelało.
Ktoś posłużył się potężną magią dla kaprysu albo ze złośliwości. Szukam młodej, szarowłosej dziewczyny. Widziałeś tu taką?
Czy widziałem? Wyszedłem sobie jak co dzień rano zrobić kupę. To mój ulubiony moment dnia. Napawanie się widokiem wschodzącego słońca przy kupie. Coś wspaniałego.
Tak jest.
A tu jak nie huknie, jak nie gruchnie.
<laughs>
Znikąd pojawiła się dziewucha. Młoda, szarowłosa, a na dodatek ranna i zziajana. Pobiegła w stronę chat, gdzie mieszkają dzieci. Pędziła, jakby ją wiedźmy goniły. Wołałem za nią, ale nie słyszała.
No, czyli jednak tam ta babcia ukrywała.
Skoro pobiegła w stronę sierocińca, to może opiekunka albo dzieci jednak coś wiedzą.
Babcia nie rozmawia z obcymi. A ty jesteś obcy.
A tobie powie?
No niby potrafię z nią rozmawiać. Niech będzie. Pomogłaś mi, to nie będę burakiem i też ci pomogę. Chodźmy.
Okej. Właśnie to już minęło tam 20 minut. Sobie tutaj zapiszę. W następnym odcinku udamy się za Jankiem do babci. Może powinniśmy się tego tam czegoś dowiedzieć z pomocą Janka. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia i na razie.